Dzień dobry, aspirant Sylwia Kowalewska, oficer prasowy Komendy Powiatowej Policji w Malborku. Policjanci Malborskiej Komendy wyjaśniają przyczyny i okoliczności wypadku drogowego, do którego doszło w czwartek dwudziestego trzeciego lipca około godziny siódmej czterdzieści pięć na drodze krajowej numer dwadzieścia dwa w pobliżu miejscowości Królewo. Z wstępnych ustaleń policjantów pracujących na miejscu zdarzenia wynika, że pięćdziesięciopięcioletnia kobieta kierująca Passatem na prostym odcinku drogi wyprzedzała ciężarówkę i uderzyła w tył Toyoty, która jechała przed samochodem ciężarowym i wcześniej zaczęła skręcać w lewo. W wyniku tego zdarzenia obrażeń ciała doznał trzydziestoczteroletni kierowca Toyoty, który został przewieziony do szpitala.